Przeniesiemy się przed Uniwersytet Warszawski. Tam jest Katarzyna Gozdawa-Litwińska. Cześć Kasiu, dzień dobry. Żałoba dziś na uniwersytecie po tej wstrząsającej, makabrycznej zbrodni, do której doszło wczoraj na kampusie. Powiedz proszę, na jakim etapie są w tej chwili działania śledczych i w jakim stanie jest mężczyzna, który został ranny, gdy próbował powstrzymać napastnika, który zamordował kobietę, pracowniczkę Uniwersytetu Warszawskiego.
Już wczoraj w zasadzie w nocy przyszły takie uspokajające informacje co do stanu tego mężczyzny, że jego stan się ustabilizował, także to były te dobre informacje. Dzisiaj będziemy jeszcze dopytywać, jak to wygląda. No, z biegiem dnia pewnie będzie się pojawiać więcej informacji, bo faktycznie te pierwsze były bardzo niepokojące, bo stan tego mężczyzny był określony jako ciężki, miał rany cięte dłoni, ale też obrażenia duże głowy i w takim stanie trafił do szpitala. Jeśli chodzi o to, co dzisiaj się tutaj dzieje, no to bramy uniwersytetu są już otwarte. My byliśmy tam na chwilę na kampusie, żeby zobaczyć, jak wygląda sytuacja i tę żałobę faktycznie widać. Jest pusto, jest cicho, jest bardzo smutno. Pojedyncze osoby, które tutaj są, no, widać, że bardzo przygnębione. Jest też wzmożona ochrona na kampusie uniwersyteckim. Dużo strażników się pojawia, patroluje tamte okolice. Dzisiaj żałoba ogłoszona przez władze uniwersytetu. Dzisiaj też odwołane zajęcia, także studenci tutaj się raczej nie pojawiają. Jeżeli ktoś podchodzi, to na chwilę zatrzymać się, zapalić znicze. To, co wiemy na ten moment, to, że mężczyzna został ujęty, została mu pobrana krew do badań, tak żeby sprawdzić, czy nie był pod wpływem różnych substancji. Prokuratura zapowiadała takie wstępne informacje na godziny popołudniowe, ale będziemy, już starałam się dodzwonić do rzecznika prokuratury, jeszcze mi się to nie udało. Będziemy próbować jak najszybciej się z nim skontaktować, tak żeby te informacje dla Państwa poszerzać o tym, co udało się ustalić z tym mężczyzną, który zabił w brutalny sposób, bo to też było podkreślane wielokrotnie wczoraj też już kobietę, pracownicę uniwersytetu, która robiła taki obchód przy auditorium maximum, która prawdopodobnie no, też była odpowiedzialna za to, żeby pozamykać te budynki uniwersyteckie. To kobieta ponad 50-letnia, mężczyzna, który dokonał tego ataku, to 22-latek, który był studentem Uniwersytetu Warszawskiego. Mówi się, że trzeciego roku prawa. Nie był on mieszkańcem Warszawy, miał pochodzić, jak nieoficjalnie ustaliliśmy, z Gdyni. No i wszyscy zadajemy sobie pytanie, dlaczego zdecydował się na tak straszną rzecz, na tak makabryczną zbrodnię, co było jego motywem, czy był świadom tego, co robi. Te wszystkie pytania sobie i prokuraturze będziemy dzisiaj stawiać, czy udało się już przesłuchać mężczyzny, czy udało się przesłuchać świadków, bo to też będzie robione. No i jest tutaj na pewno zabezpieczony Monitoring z tego makabrycznego zdarzenia, ale dzisiaj, tak jak powiedziałam, ten dzień na uniwersytecie bardzo smutny, dzień żałoby.
O czym sprzed Uniwersytetu Katarzyna Gozdawa-Litwińska. Do Kasi będziemy jeszcze wracać wraz z tym, jak będą pojawiały się nowe informacje, także te, o których Kasia mówiła, a więc z prokuratury. Kasiu, dziękuję ci bardzo.